Hej, hej, z tej strony Cloud, zapraszam was na kolejny odcinek z mojej serii Let's Play Flashback. W ostatnim odcinku dowiedzieliśmy się, że musimy uzbierać 1500 kredytów na zakup fałszywej tożsamości, a żeby zdobyć pieniążki, musimy mieć pozwolenie na pracę. Także zdobyliśmy już to, dostarczyliśmy już, wykonaliśmy już pierwsze zadanie i teraz lecimy dalej. Musimy eskortować do jego laboratorium. No to lecimy. Panie VIP, mamy iść prosto? Aha. Trzeba było zjechać. Dobra, czyli muszę tu wskoczyć, musimy zjechać, bo on przecież tak nie zejdzie. Oj, nie, dziękuję, tak, jeszcze raz. O. Aha, dobra, on tu będzie stał. Coś będzie na pewno.
Keep your head down, Bolton. I can't talk.
O kurczę. Dobrze, troszeczkę pozbyłem energii. Uff. Nie, naprawdę, bo ciężko się to ogarnia. Może zmienię sobie sensitive. Może będzie lepiej. No, jest troszeczkę lepiej. Teoretycznie już powinien tu przyjść. Aczkolwiek mogę się mylić. Nie, dobra, czekajcie. On tędy nie przejdzie. Znaczy, że ja muszę coś wyłączyć. Aha. Jak myślałem. Pytanie tylko, czy tu przypadkiem nie ma jeszcze czegoś? A, na dłużej, no super. Nie, na szczęście nie strzelę. Ojej! Tego to bym się nie spodziewał. No co jest? Ha. Logiczna zagadka i teraz pytanie, jak to zrobić. Najpierw, żeby on przyszedł za mną na górę, ale on tak nie pójdzie.
Te drzwi się otwierają. Na jakiś kawałek czasu. Właśnie zaraz sprawdźmy, bo jak one się otwierają na jakiś czas, to chyba, że trzeba rozwalić to główienko. Sprawdźmy teraz. Z góry mówię od razu, bo już czuję, że mi się zbiera. Jestem przeziębiony i mogę ładnie kaszleć. Co mówię, no naprawdę mówię z góry, że przepraszam. Chodź. Tak jak myślałem, trzeba było to rozwalić. No chodź, chodź, chodź.
By the tree!
<coughs> O właśnie, jak mówiłem, przepraszam. Mówię z góry przepraszam, bo naprawdę wiem, że nie powinienem, to sprawa, ale no jestem przeziębiony, kurczę, próbuję się wyleczyć już od paru dni, a kurczę, praca i nie daje mi, kurde, nie daje mi odpocząć.
Get it!
Ale czy ja żyję? Kurczę, co jest? Co się stało?
I need to die.
Uff. A, spoko. Nie, przydałoby się jeszcze jakieś te. No, w końcu troszkę zbieram przynajmniej energii. Teraz pytanie. Wiem, że tu są jeszcze jakieś miny. Jedna jest mina, dobra. Ja powiem wam, że całkiem dobrze zrobiona jest. <coughs> A mówię, przepraszam dalej znowu. Całkiem fajnie jest zrobiona. Jest dosyć dobrze odzwierciedlone to, co było w oryginalnym Flashback, chociaż oryginalny Flashback miał ten swój klimat. No kurczę, nie mogę powiedzieć, że to jest identycznie. No to nie jest identyczne, to jest troszeczkę nowocześne. Tamta czułem naprawdę fajny klimacik, ale mówię, no nie jest tak źle.
ComEd, do you justice. You can shoot and roll.
It's all coming back to me, old school style.
Hey, that lead you gave me's really panning out. There's something big going on.
You have no idea. Keep digging.
Take It's yours. You told me to give it to you when you remembered you were an agent.
Gee, I don't know who to thank. Me or you?
Conrad, you need to find a replicant that is probably still operating in the Death Tower. I injected the neurophage into him for safekeeping. The virus will drive him mad. You will have to kill him. I take it that won't be a problem?
Mission completed.
I nas teleportuje.
300 credits.
Zdobyłem 300 kredytów. Autozapis.
That feels good.
Teraz mnie... Teraz poczekajcie, musimy iść teraz... To jest misja trzecia. Poczekajcie chwilkę. <coughs> Okej. Muszę patrzeć na czas.
File 433 Texas 102 Priority Request. User. Title Senior Advisory Board. Object. The generator which supplies New Washington is encountering serious problems. A maintenance check has revealed that another three boards on the main computer has been altered. Your mission is to replace this.
Poczekajcie, co ja muszę tu zrobić?
However, you will only have 90 seconds before the whole installation self-destructs.
Z trzech płyt na głównym komputerze została wymieniona.
No.
Twoim zadaniem jest zmienić tę płytę.
The teleporter on the main will take you directly to the heart of the complex. Salary, 500 credits.
No rozumiem, czyli muszę wymienić płytę. 90 sekund. Nie lubię tych czasówek. Ale trudno. Płyta główna.
File 433.
No, co jest?
File 433 Texas 100.
Dobra, mam tą płytę. Udaj się do teletransportera, który zabierze cię do kompleksu, gdzie jest generator. Czy takie coś było? Aha. Ale to mogę zaskoczyć, co mi nie szkodzi. To nie chcę. Ach, dalej prosto.
Papers, please.
Ach, a ja wiem, przepraszam. Mój głupi błąd. Przecież tutaj jest to.
Teleportation in 5 seconds. Teleportation.
No. Przecież to był teleport. I co?
No nie, nie wierzę. No i co teraz? Aha, tutaj do góry. Trzeba się śpieszyć. Dobra, mam to w dupie, nie będę się bawił. To co jest? O kurczę. Aha! O Jezu, to jest oko nekromorfa. Co jest? Gdzie ja mam iść? Czy tu nic nie ma? Ojej, ojej. No, oj, a, dobra. Dlatego właśnie nie lubię tych czasówek. Gramy jeszcze raz. Teraz to już totalnie zlamiłem ja. Po prostu ja. No. No kurczę. Kurczę, znowu. No, złaź, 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 złaź. Kurczę, i to będzie mnie biło. Ojoj! No i co mam teraz zrobić? Do góry pojechać, czy co? Czy to rozwalić? Nie. No kurde! No, świetnie. Nie mam pojęcia, co mam zrobić. Aha, zjechać na dół. No już nie zdążę. Nie ma szans. No właśnie. Trzeba zrobić dużo szybciej. No, co jest? A tak właśnie tak się nie wie, co się ma robić.
O Jezu, patrzcie, no znowu coś pomyliłem. Kurczę, no! Dobra, w dupie to. Szybciej, szybciej! Kurczę, no i znowu nie zdążę. Chociaż nie, może tym razem zdążę. Shit, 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 shit.
Congratulations, Mother Mission completed. You earned credits.
Uff. No i mam poziom 6. Świetnie. 13 minut nagrywania, mogę jeszcze sobie posiedzieć tutaj, dobrze. Aktywuję misję piątą, ale najpierw może coś umiejętności wrzucimy. Ile mam punktów do rozdania? Dobrze. Inwentarz. 900 kasy, gogle ochronne, karty statystyki. Morph, oczy morph to powinno chyba być, ale zresztą czego ja się będę tutaj kłócił. Okej, misja piąta.
File 43334 KR32. User, title TV, object, a model replicant 2.1 has escaped. We believe it may have had outside assistance. Your mission is to find it and eliminate it before the virus controlling its biobrain can multiply. Note, you will be supplied with a photograph of the individual. Be careful, this machine is considered highly dangerous. Salary, 400 credits.
Ciekawe w ogóle. Takie oferty pracy są. Tak jakby to jest... Dobra, nieważne, nieważne. To jest całkiem ciekawe. Okej.
Hey, that's gotta be the skin job the professor was talking about. My virus has escaped.
A replicant working at a Titan Corps Death Tower affiliate has gone berserk and escaped the premises.
Niby tędy.
Officials are saying that it has been infected with an unknown substance. Titan Corps has been researching on it further.
Okej.
More information on the story as it breaks.
America Station. America Station. No zobaczymy. Pamiętam, że chyba była, nie, nawet na pewno była taka miejsca, w którym trzeba było zabić jakiegoś Terminatora. No to do góry na...
Hey, have you seen this replicant?
Uh-huh. I know that guy. He has a friend in the police. You could probably find him in Area 4.
Okej, ten policjant będzie chyba zły.
Hey, you. You got a friend I'm looking for.
CB021 wants to make a deal with you. He'll be waiting behind the bar. Come alone.
No co jest?
Don't shoot me, please. They made me do it. Their hideout's below. The cop has the key. Please. I've got 3 virtual kids.
Virtual Kids. Nie, dobra. Okej, to był w ogóle mutant. Nie wiem, jakim cudem w ogóle mutant się znalazł w Nowym Waszyngtonie, ale spoko, no. Przyszłość! To jest po prostu przyszłość. Chcecie go zabić? Ja się muszę w końcu nauczyć używać tej tarczy. Mam jej tyle, kurczę, a nie umiem jej używać. Także trzeba zejść na dół chyba. Tak, już wiem, co to będzie. Nic ciekawego, tyle wam powiem. Ale muzyka jest ta, którą lubiłem zawsze.
Podnieś. I to jest chyba misja skończona.
Once you've got the neurophage, and if you're listening to this, then you have, you need to find the activator. The Titan mutants have it. They were the original workers that first terraformed Titan. They have a sacred tree whose sap has amazing qualities. The activator for the virus is a liquid extracted from that sap.
Congratulations. Mission complete. You earn 400 credits.
Yo, Ian, it's Conrad. I need a favor.
Where have you been? All hell is breaking loose. Were you that guy that nearly blew up New Washington?
Feeling fine. No, I stopped that from happening. But I don't have time to explain. I need to get into the mutant zone.
Restricted Area 3? Are you crazy? Man, I told you not to reload too many memories at a time.
Are you gonna help me or not? I've got part of the virus, but I need to get there to get the rest of it.
Okay, sure. I'll hack into the Work Bureau system and invent some job, or you'll have to go to Area 3.
Insert your work permit into a console to start a mission.
Zawiesił się, dobra. Ale... Centrum...
File 434 Texas 103 user, New Washington City. Object earlier tonight restricted Area 3, Europa Station, was invaded by a colony of mutants. We fear they will attack the population. Your mission is to clean up this area. Salary, 600 credits.
Okidoki! Tu jeszcze tutaj cholerstwa nie wybuchały, to byłoby dobrze. Ale nie! No muszę wybuchać zawsze. Dobra.
Not one of us.
I bum. No dobra. Nic z tego. Zaskoczy czy nie zaskoczy? Wow!
Oh, I'm gonna remember that.
Czy on schodzi? O Jezu. O shit. Wow, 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 wow. Dobrze, zbieram się trochę. Kurczę, ja bez kitu myślałem, że będę lepszy troszeczkę, a tutaj taka dupa ze mnie jest lekka. Ale co są te... Co to są te... Aha. Czy tutaj gdzieś jest jakieś przejście? A, tutaj można wskoczyć. Dobrze. Ale tutaj nic nie ma. Spoko. O Jezu. Czemu ja <laughs> próbowałem przeładować? To nie wiem. Aha. Mamy problemik. A kurczę, nie trafiłem. Może troszkę dalej. Czy ja już nie mam żadnych granatów? No świetnie. Coś takiego jak kamień może? Kredyty. Ulala! I co ja teraz zrobię? Jeszcze muszę dostać tam do góry, ale tam się nie dostanę, bo nie mam granatów. To cofniemy się, może tego typa zabijemy. Tak! Kamienie są przydatne. No, nie tak chciałem zrobić, ale spoko, też tak może być.
Jak się rzucał granatem? Ha! Ups. I teraz mam problem. Aha, nawet nie muszę... Z? X? C? No nie. No tym też nie. V, B, N, M. Nie no, jajca. Aha, to trzeba chyba przełączyć to jakoś. O kurczę, jak to się robiło? Aha, dobra. No to jest właśnie tak, jak człowiek nie czyta. Za daleko? Za daleko. Dobra, dobra. Hu, hu, hu. Czyli to będzie teraz ciężko. Co oni coś zostawiają w ogóle dla mnie? Nie. Się po prostu dematerializują. Hehe. Dobra. No przesuń się kawałek. Hehehe.
What, throw these guys out here?
Głupek. I co, tu nic się nie robi? To jak mam tędy przejść? A wiem, że jakoś muszę. Trzeba rozwalić? Aha. No i teraz tu do góry. I co? Powiedzcie mi, że przylecą znowu te gówna. Latające.
Kurde. Dobra, kij z nimi. A, ale go przesunąłem. O shit! No dobra. Teraz co? Teraz trzeba tu zejść na dół? No dobra. O, ten jaki jest wielki. No chodź, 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 brzydalu.
Oh, got it. I remember!
Hey, did you get the activator?
Yeah, and by the way, I'm fine.
Let me meet you. I can take you to a safe place.
I need to see this virus through to the end or there won't be a safe place anywhere.
Congratulations. Mission completed. You earned 100.
Yeah, level 7. No patrzcie, patrzcie państwo. No, to zdobyliśmy kasiorę na fałszywe dokumenty. Ja się będę w tej chwili z wami żegnał i zapraszam was oczywiście na kolejny odcinek z mojej serii Let's Play Flashback. Do zobaczenia. Cześć, cześć!